Rozpoczynamy pierwszy rząd szala od czterech oczek łańcuszka. Robimy narzut i w pierwszym oczku tego łańcuszka robimy słupek i jeszcze jeden słupek. Teraz oczko łańcuszka i jeszcze dwa słupki w tym samym oczku. To jest pierwsze oczko naszego łańcuszka. I mamy taką muszelkę. Robimy teraz oczko łańcuszka i dwa narzuty. I ostatni słupek w tym samym oczku to jest słupek podwójny z dwóch narzutów. I to jest początek naszego szala, rząd pierwszy. Dalej robimy pięć oczek łańcuszka. Obracamy chustę na lewą stronę i robimy jeszcze jeden słupek w tym samym oczku, z którego wychodzi nam łańcuszek. Dalej robimy fałkę, czyli tutaj w środku tej muszelki, tu gdzie mamy oczko łańcuszka, robimy jeden słupek, dwa oczka łańcuszka i jeszcze jeden słupek. I to jest koniec drugiego rzędu. Rozpoczynamy rząd trzeci od dwóch oczek łańcuszka. Obracamy szal i tutaj mamy teraz dwie fałki. W pierwszej fałce robimy pierwszą muszelkę, czyli jeden słupek, drugi słupek. Owijamy wokół łańcuszka z dwóch oczek, oczko łańcuszka i jeszcze dwa słupki wokół tej samej fałki. I mamy pierwszą muszelkę. Drugą robimy pod drugą fałką. Dwa słupki, oczko łańcuszka i jeszcze dwa słupki.
I dalej, ponieważ jest to nasza końcówka tutaj, to zawsze z tej strony, jak będziemy robić ostatnią muszelkę, to robimy jeszcze oczko łańcuszka i słupek podwójny. I rząd trzeci zakończony. Rozpoczynamy rząd czwarty od pięciu oczek łańcuszka. Obracamy i w tym samym oczku wykonujemy jeszcze jeden słupek. Dalej narzut i już przechodzimy na środek muszelki, czyli tu, gdzie mamy oczko łańcuszka, owijamy słupek, dwa oczka łańcuszka i jeszcze jeden słupek. To jest druga fałka. Trzecia fałka w ostatniej muszelce, tutaj też, gdzie mam oczko łańcuszka, słupek, dwa oczka łańcuszka i jeszcze jeden słupek. I to jest koniec czwartego rzędu. Rozpoczynamy rząd piąty. Od dwóch oczek łańcuszka obracamy szal i w pierwszej fałce robimy dwa słupki, oczko łańcuszka i jeszcze dwa słupki. Dalej mamy do końca jeszcze dwie fałki i w każdej fałce robimy muszelki, czyli dwa słupki, oczko łańcuszka i dwa słupki. I w ostatniej fałce również dwa słupki, oczko łańcuszka i jeszcze dwa słupki, a ponieważ to jest ostatnia fałka, to dodajemy jeszcze jedno oczko łańcuszka i słupek podwójny. I to jest koniec piątego rzędu. Rozpoczynamy rząd szósty od pięciu oczek łańcuszka. Obracamy szal na lewą stronę i robimy jeszcze jeden słupek w tym samym oczku. I to jest nasza pierwsza fałka. I dalej po jednej w każdym, w każdej muszelce, czyli słupek, dwa oczka łańcuszka i słupek.
I tak w każdej z muszelek poprzedniego rzędu. Słupek, dwa oczka łańcuszka, słupek. I wyszły nam cztery fałki w szóstym rzędzie. Rozpoczynamy rząd siódmy od dwóch oczek łańcuszka. Obracamy szal teraz na prawą stronę i w każdej fałce robimy dwa słupki, oczko łańcuszka i jeszcze dwa słupki. I tak w każdej z fałek dwa słupki, oczko łańcuszka, dwa słupki. I po zakończeniu czterech muszelek robimy jeszcze jedno oczko łańcuszka i słupek podwójny pod ostatnią fałką. I to jest koniec siódmego rzędu. Rozpoczynamy rząd ósmy, również od pięciu oczek łańcuszka. Obracamy szal na lewą stronę i robimy jeszcze jeden słupek w tym samym oczku. I wyszła nam pierwsza fałka. I każdą kolejną robimy już w muszelce poprzedniego rzędu, czyli słupek, dwa oczka łańcuszka i słupek do końca rzędu.
I po zakończeniu ósmego rzędu powinno nam wyjść pięć fałek. Rozpoczynamy rząd dziewiąty od dwóch oczek łańcuszka. Obracamy chustę i robimy w pierwszej fałce dwa słupki, oczko łańcuszka i dwa słupki. I to będzie pierwsza muszelka tego rzędu. I dalej w każdej fałce tak samo do końca rzędu. I w ostatniej fałce również dwa słupki, oczko łańcuszka i dwa słupki. A na koniec oczko łańcuszka i słupek z dwoma narzutami, czyli słupek podwójny. I w rzędzie dziewiątym otrzymujemy pięć muszelek. Dalej wykonujemy rząd dziesiąty, w którym dochodzimy z naszymi fałkami tylko do przedostatniej muszelki. Tą ostatnią już zostawiamy wolną, bo tutaj będzie nam się już będzie, będą się nam tworzyć te schodki e, uatrakcyjniające brzeg e, ozdobny chusty. E, rozpoczynamy tradycyjnie od pięciu oczek łańcuszka. Obracamy chustę na lewą stronę i robimy jeszcze jeden słupek w tym samym oczku. To jest pierwsza nasza fałka. I dalej w każdej z muszelek oprócz ostatniej wykonujemy fałkę, czyli słupek, dwa oczka, łańcuszka i słupek. I to już przedostatnia muszelka.
I w tym rzędzie już dziesiątym zostawiamy tą ostatnią muszelkę wolną. I wracamy teraz z powrotem. Rozpoczynamy rząd jedenasty, czyli dwa oczka łańcuszka. Obracamy teraz już na prawą stronę i w każdej fałce robimy muszelkę, czyli dwa słupki, oczko łańcuszka i dwa słupki. I tak w każdej fałce do końca rzędu. I w ostatniej fałce również dwa słupki, oczko łańcuszka i jeszcze dwa słupki. I na zakończenie oczko łańcuszka i słupek podwójny. I rząd jedenasty jest zakończony. Widzimy już tutaj ten pierwszy schodek. Dalej powtarzamy rzędy dziesięć, jedenaście jeszcze trzykrotnie i znowu z kolejnym rzędem dochodzimy tylko do tej przedostatniej muszelki i utworzy nam się kolejny schodek. Teraz chciałam Wam pokazać szal, który już zrobiłam do połowy. Widać tutaj właśnie te charakterystyczne schodki dla tego wzoru. Tutaj w pierwszym schodku mamy, licząc od początku, pięć tych muszelek, czyli jakby dziesięć rzędów. I dalej co cztery muszelki, rząd kolejny wykonujemy tylko do przedostatniej muszelki i tym samym właśnie tworzą nam się takie charakterystyczne schodki. Czyli teraz powtarzamy rzędy dziesięć, jedenaście, pamiętając o tym, żeby co osiem rzędów wykonać ten właśnie schodek, czyli skrócenie rzędu do przedostatniej muszelki. Dalej szydełkując według schematu, powtarzając stale rzędy dziesiąty i jedenasty, pamiętając również o zachowaniu tych schodków tutaj na wolnym brzegu chusty, możemy tak szydełkować do końca tym systemem i wtedy otrzymamy jeden brzeg prosty kończący chustę.
Możemy również zostawić z motka około pięćdziesięciu gramów włóczki i również tutaj wykonać schodki uatrakcyjniające ten gładki brzeg chusty. Ja jestem właśnie po zakończeniu szesnastego schodka i z dwustogramowego motka zostało mi pięćdziesiąt gram. I właśnie teraz pokażę Wam, jak zrobić tutaj z tego gładkiego brzegu brzeg ząbkowany. Rozpoczynam zatem zgodnie ze schematem rzędu dziesiątego od pięciu oczek łańcuszka. Robię jeszcze jeden słupek w tym samym oczku i jest pierwsza fałka. Drugą fałkę robię już w wachlarzyku, słupek, dwa oczka łańcuszka i słupek. I tak w każdej muszelce, ale zostawiam ostatnie cztery muszelki wolne. Czyli szydełkuję w każdej z nich do momentu, aż zostanie mi na końcowym brzegu cztery wolne muszelki i tam się spotkamy. I ostatnia fałka przypada w muszelce piątej, licząc od końca tutaj, czyli cztery muszelki wolne. Obracamy chustę na drugą stronę i wracamy schematem rzędu jedenastego. Dwa oczka łańcuszka i w każdej z fałek robimy muszelkę, czyli dwa słupki, oczko łańcuszka i jeszcze dwa słupki. I tak w każdej muszelce do końca rzędu. I jestem już pod koniec powrotu schematem rzędu jedenastego. W ostatniej fałce robię dwa słupki, oczko łańcuszka, dwa słupki, oczko łańcuszka i słupek podwójny. I dalej powtarzamy cały czas tak samo. Rząd dziesiąty do momentu, kiedy zostaną nam przed końcem cztery muszelki, czyli tutaj do tego miejsca, a wracamy rzędem, schematem rzędu jedenastego do samego końca. I potem powtarzamy cały czas tak samo i wtedy na tym brzegu prostym utworzą nam się podobne schodki.
Szydełkując dalej w ten sposób, otrzymujemy charakterystyczne schodki również na brzegu kończącym chustę, aż do samego końca, jak widzicie. I tutaj w ostatnim schodku zostaje nam pięć muszelek. I na tych pięciu muszelkach kończymy chustę.